Dotarliśmy na giełdę kwiatową i robimy roślinne zakupy. Założenie jest takie, że mamy budżet 200 zł, ale żeby nie było łatwo, to mamy ograniczony czas, 20 minut.
20 minut mam tylko.
20 minut.
Czyli w ciągu 20 minut muszę kupić kwiaty za 200 zł. Okej, do domu.
Do twojego domu.
Ja nie mam w ogóle pojęcia o kwiatach i w ogóle nie wiem, nie rozpoznaję, tylko znam paprotki <laughs> i monstery. To są dwa jedyne rodzaje kwiatów, które znam, ale okej.
Czy masz jakieś przemyślenia? Czy coś ci chodzi po głowie?
Chyba myślę, że monstery odpadają, bo mamy już dwie. Te gulkasy, tak? To też odpada, bo mam jeden. Na pewno odpadają paprotki, bo tam jest bardzo suche powietrze, więc paprocie odpadają. Bo myślałem na przykład o palmach, bo nie miałem palmy. Może palmę jakąś, jeśli byśmy się zamknęli w budżecie, to byłoby ciekawe. Nie wiem, jakie są ceny tak naprawdę. Nie wiem, czego się spodziewać. No ale to jestem ciekawy w ogóle, co wyjdzie nam z tego.
20 minut, zaraz...
Wow.
Dawaj portfel. <laughs> Zaraz rozdzielę fundusz i biegniemy, lecimy.
I skaczemy, i biegniemy.
I rośliny, jakie kupimy, to obejrzymy już u ciebie w mieszkaniu.
Dobra. Dobra, super.
Tak? Nie tracimy czasu, lecimy.
Lecimy, lecimy, lecimy. <laughs> Dzień dobry. Tu są cięte, to nie. Anka już pewnie buszuje, a ja jeszcze szukam, bo nawet nie wiem, gdzie są te sklepy.
Kurczę, tu się chyba wszystko już zamyka. Tam na końcu jakiś pawilon.
Tu jest jeden, myślę, że tutaj możemy poszaleć. Tam też jest jakiś sklep. O, hej. O, już jest zamknięty. Trzeba myśleć pozytywnie, Mateusz. Tam są doniczkowe.
Zamknięte, tak? Tutaj.
To do centrum ogrodniczego po prostu. Wszystko cięte. Wszystkie sklepy są zamknięte.
Tak, tak się wybraliśmy, że musimy poszukać innego miejsca na roślinne zakupy.
Spóźniliśmy się.
Spóźniliśmy się.
Teraz tylko gdzie?
Wiesz co, niedaleko jest inne centrum.
Okej, inne centrum, to jedziemy. Okej.
W ostatnich tygodniach mieliśmy okazję przetestować w pracy i w życiu codziennym nowy samochód Dacia Jogger. I wiecie co? Pomimo tego, że jest to duży samochód o ogromnej pakowności, gdzie w bagażniku zmieści się multum roślin, ziemi, doniczek, to idealnie sprawdził się w warunkach miejskich, bo jest zwinny, wygodny i bardzo oszczędny. Ma wydajny i oszczędny silnik z fabrycznie wbudowaną instalacją LPG. To, co mi życie ułatwiło, to system wspomagania parkowania i tylna kamera, a dzięki wbudowanym multimediom mogłam bezprzewodowo, stojąc w korkach, puszczać swoją ulubioną muzykę. To jest naprawdę bardzo fajny samochód do funkcjonowania w mieście, jak i na wsi. Jesteśmy pod centrum ogrodniczym i zobaczymy, jaki tu będzie wybór. Jeżeli nie wydamy całego budżetu, to obok jeszcze mamy jeden sklep. Także
Tu mamy czasu?
10 minut.
10 minut. Oh my god, dobra.
10 minut.
<laughs> Jesteśmy. Dzień dobry.
Myślałam o jakiejś większej roślinie. Pod stojak. Kroton zdecydowanie nie.
To jest taka latea chyba, kroton. Okej. Słuchaj, zostajemy tutaj, czy jedziemy do innego? Bo ja tu widzę dużo roślin, mogę tutaj wszystko kupić.
Tu dobrze, no.
Dobra, bo mi się tutaj dużo rzeczy podoba i...
Chyba że ci coś zostanie, jakiś grosz, to...
Nie, wszystko wydam.
Wszystko wydasz?
Wszystko wydam, bo to jest taki wybór, że spokojnie poszaleję.
O, to jest taka monstera spora małpka.
Takie syngonium.
To nie. To jest taka sałata, wygląda jak sałata.
Może jakiegoś też filodendrona. Anturium nie.
Ja wezmę anturium.
Może taką aglaonemę. 140.
Jeszcze chciałem mieć to. To mi się zawsze bardzo podobało.
Tak, asparagus, tak?
O, to biorę na bank.
Tak.
Może jest jakiś ładniejszy. Mateusz, właśnie się zastanawiam, albo wezmę jakąś jedną szałową, na przykład palmę. To jest dosyć tanie, 17 zł, spoko. Albo kilka małych. To jest fajne.
Asparagus.
Asparagus, ale to jest palma fajna, za 159 zł.
No, ale to jak masz sucho w domu, to jest od razu.
Albo to, albo to. Tak? Do łazienki bym to wziął, bo ja potrzebuję w łazience jakieś rośliny.
Czerniówkę. Może mu czerniówkę.
A czermiówka?
<laughs> Może mu psikusa zrobić i alokazję. Czy to?
Nie, to.
To?
Nie, nie.
To? Nie. Nie. Co mu tutaj? Wow. Jaki liścior piękny. Fikus. Kurczę, taki fikus by mu pasował. A może mu tego dzbanecznika do łazienki? Ale nie, tam chyba będzie za ciemno.
Widziałaś tą półkę?
Tak, półkę śmierci. Dzbanecznik za 40 zł. Jest bardzo łatwy w uprawie.
To jest kalatea, czyli tego nie kupujemy. Kalatea, to jest kalatea? To też nie kupujemy tego. Dobra, mi została jeszcze stówa, słuchaj. To jest spoko. Ile to kosztuje? To też jest fajne, ale to jest do powierzchni, ja to nie chcę tego. Nie wiem, czy to jest lepsze?
Fikusik. Dobra.
30 zł. Myślę, że spoko ten fikus. Biorę tego fikusa. Fikus jest mega. <gasps> Wow. To są takie małe, ale one są takie nagrobne trochę. Nie.
Może jakąś sansę.
Co to jest?
Sansewerię.
Sanseveria. Nie wiesz, co mi się to nie podoba. Mi się to kojarzy z takimi biurami. Biuro z PRL-u trochę.
Albo szkoła podstawowa na parapetach.
No, takie szkoły, tak właśnie tak.
<laughs> No dobra, ja mi to się właśnie podoba. No to masz ładne aloesy.
Tak samo mi się z PRL-em to kojarzy to tam to jest PRL-owskie. Aloes, super. Ile kosztują? 17. Aloes bym wziął. To może się zamknę w budżecie, bo to kosztuje 17, to jest 17.
Jeszcze masz zapas.
Biorę to. 55. Muszę policzyć trochę, bo już się pogubiłem.
W razie czego to mogę ci 3 złote dołożyć.
Dobra, spoko. <laughs> 55, 18. Ja muszę podliczać już, bo już mam mniej więcej. 17, 18. Tych to nie chcę, Anka. Tych mi nie bierz.
Czy? Czego?
Gulkasów, nie wiem jak to się nazywa.
Nie, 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 nie.
Nie, w oranżerii.
Dobra, zostało mało czasu i 53 albo 57 zł. Zaraz sprawdzę. Odstawiam. Patrzcie, za 49 zł, a ja za chyba 80 czy 90 zł kupowałam jeden węzeł i to jakieś około rok temu. Nieźle. Może mu tą monsterkę? Może mu 18 zł mi zostało i tak pomyślałam, że może tutaj w tej drobnicy coś wybiorę. Dobra, mamy.
Czas nam się kończy, co nie?
No już się chyba skończy. <laughs> Słuchajcie, mocno przekroczyliśmy czas na zakupy, bo tak naprawdę podczas wybierania roślin, które mamy wprowadzić do domu, nie ma co się spieszyć. Warto obejrzeć dokładnie każdą roślinę, czy czasem nie ma na niej szkodników czy oznak chorób.
O, super. Ja myślałem, że kupię może 3 kwiaty za te pieniądze, a to wyszło bardzo dużo tego. <laughs> Ale łupy. Wow, to jest niezłe, bo w ogóle za takie pieniądze, zobaczcie, mamy kwiatów. To jest dla mnie taki duży?
Tak.
Wow.
Braciszku?
Naprawdę nie pomyślałbym, że za takie pieniądze kupię tyle kwiatów. Szczególnie ten jeden taki duży. Super.
To jeszcze w domu u Ciebie dokładnie obejrzymy. Budżetu na zakupy nie przekroczyliśmy. Wydaliśmy takie kwoty. Po wniesieniu roślin do mieszkania przyszła oczywiście pora na ich ustawienie, ale w trakcie zaczęliśmy rozmawiać na temat tego, jakie konkretne rośliny podobają się mojemu bratu. I całe szczęście, że większości roślin, jakie dla niego wybrałam, to nie rośliny zwisające, które mi podobają się najbardziej.
To całe życie tak masz.
Wolę jak wszystko jest... Co? <laughs> Jak jest w jednym miejscu niż jakieś takie zwisające, jakieś takie rozpraszacze.
<laughs> Rozproszony.
Nie lubisz?
Nie. Wolę jak jest skupisko w jednym miejscu, już zazielenione, niż jakieś takie wiszące coś.
Mhm. Okej. I wolisz taką formę drzewek, krzaczków.
Tak, tak. Niż takie wiszące, tak jak to masz to.
Mhm. Wybierając rośliny dla Pawła, zwracałam uwagę na to, z jakimi wcześniej roślinami radził sobie całkiem nieźle. A były to monstery i skrzydłokwiat. Dlatego zdecydowałam, że dla niego wybiorę czermiówkę, epipremnum. Mam nadzieję, że jak mu podrośnie, to podzieli się sadzonkami. Ponieważ Paweł ma już kilka sukulentów, wilczomlecza i opuncję, to postanowiłam dobrać dla niego kilka roślin tego typu, żeby łatwiej było mu je pielęgnować. I takim tokiem myślenia doboru roślin wybrałam dla niego haworcję oraz miks małych sukulentów posadzonych w jednej doniczce, a w niej grubosze oraz żyworódka. Podczas zakupów zauważyłam, że Paweł przygląda się różnym fikusom, dlatego postanowiłam wśród takich roślinnych maleństw wybrać dla niego jedną większą, dorodniejszą roślinę i zdecydowałam się na fikusa dębolistnego. Pomyślałam, że jak już wybiera fikusy, to łatwiej będzie mu je później pielęgnować, gdy ustawi się je w jednym miejscu. Paweł podczas zakupów kierował się wyglądem roślin i wybrał filodendrona, anturium, niedośpiana, różne fikusy, aloesa i asparagusa pierzastego.
Wybrałam dla niego cisusa i zielistkę, które nie za bardzo przypadły mu do gustu. Według mnie do stylu jego mieszkania zielistka pasuje super. A wy co o tym myślicie? Wśród zakupionych roślin jest dosyć szeroki przekrój gatunków. Dlatego teraz najważniejsze jest znaleźć dla nich odpowiednie miejsce, ustawić je w dobrym miejscu, żeby rosły szczęśliwe. Na co zwrócić uwagę podczas ustawiania roślin? Czego unikać? Jakie miejsce będzie odpowiednie dla asparagusa, a jakie dla fikusa? Tego oraz w jaki sposób zrobić stojaki dla kwiatów dowiecie się z następnego filmu. Oczywiście o rośliny trzeba odpowiednio zadbać. A jak o nie dbać w okresie jesienno-zimowym? Zapraszam Was do oglądania tego filmu. A tymczasem niech Wam się zieleni. Do następnego.